Siemano widzowie, witam was na kolejnym odcineczku na kanale Zzzajcuu. Dzisiaj jest gry, w której się bije 1v1 z Antkiem Koczwarą. <clears throat> I po prostu mamy jedną broń. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, więc wam bardzo będę dziękował. Bo mam dzisiaj dzień urodzin. No i co, już zaczynamy. Antek, przywitaj się.
Siema, jestem Antek.
Już go znacie z innych moich filmów. Więc co, zaczynamy! Dobra. Dobra. Jak ty jesteś tam na dole, no to ja sobie za ten czas poedytuję, rozgrzeję się, bo ja nie jestem w ogóle rozgrzany. No.
Jezus, ja się tak spociłem na ciebie.
Dobra.
Tak.
Jeden. Dobra, ja sobie poedytuję. Ty sobie za ten czas do mnie, Antuś, przyjdź. No i co? Mam nadzieję, że moje filmy na moim kanale wam się podobają.
Bardzo się podobają każdemu.
Dobra. Dobra. Ja sobie za ten czas poedytuję, a ty sobie tutaj do mnie przyjdź. No nie ma szans, że cię tym. Dobra, trafiłem go. W ogóle podliczcie na sam koniec, ile będziemy mieli punktów.
Bo tu są jakieś zbagowane i od razu mamy 21.
No, rel. Ale mi dziwnie myszka, widzowie, lata. Dobra. Do co, Antek, przyjdziesz kiedyś do mnie?
A patrz na dół, tylko nie bij mnie.
To już zobaczę.
Co ja robię teraz? Próbuję się tam dostać.
Schody mi Dobra, mnie tutaj nie było. Ja sobie idę do góry.
No nawet nie żartuj.
Co?
Ty idziesz do góry.
No wiesz, nie idę w ogóle.
Teraz nie mogę postawić żadnej budowli.
Jest, jak cię z tego zabiję.
Ej, nie mogłem postawić żadnej budowli! O.
No.
Co? Gdzie ty? Dobra, zejdź stamtąd, zejdź stamtąd. Bo to nie ma sensu. Zejdź stamtąd. Dobra. No nie! No te rakietnice są tak OP, no ja pierdzielę. Jest. W końcu z tobą wygrałem.
A ty masz ten.
Ty miałeś ochronkę!
No.
Aha, no. Tak. Bardzo lubimy tą grę.
Jest!
Jak ja mam cię tym trafić?
Mam moją z jednych ulubionych. Mam z jednych ulubionych broni. Dobra, mam z jednych ulubionych broni i... O! I cię nie ma!
Ja mam podróbkę snajperki. No mi się nie chce grać w tą grę.
Jeszcze nie, za chwilę.
No!
Za chwilę!
Co jest? Nie wierzę w to. Czemu ty mi tak szybko to zepsułeś? Nie chce mi się. Nie chce mi się szczerze grać w tą grę.
Ju.
Jak ja mam cię zabić tą...
No.
No i co?
No. U.
Tak! Tak, zabiję cię tym w końcu. Nie ma kolapsowania, przypominam.
Ale to jest RPG, mogę.
Dobra. Zabiję się sam. No nie! Nie chce mi się już.
Mam taki broń.
Tak!
KBD Underlay. Ty masz więcej, będziesz miał mamuta. Ja cię mamutem pierwszym razem zabiłem.
Nie, ja mam miniganu!
Skibidi Sigma goni mnie, śpiewając tę piosenkę.
Tak.
Masz mamuta teraz, tak?
Nie.
Pistolet mamuta.
Nie.
To co?
Nie mam mamuta. Nie mam żadnego mamuta! Czy żebym mógł mieć mamuta? Poczekajcie chwilę, widzowie. Dobra, jesteśmy już. Możesz mnie nie zabijać, bo stoisz obok mnie. Masz wrócić na swoje miejsce.
Masz kombata teraz!
Ej, bo widzie, jakim cudem ty weszłeś w moją ścianę i ją zepsułeś?
Wiem, każdy mówi, że cheatuję, ale ja nie cheatuję. No otwórz! Środek!
No.
Jest!
Zadałem ci pompę za 7. Komba to jest tak zniszczona broń. Teraz mam pistolet mamuta. Nie chce mi się!
A ja mam teraz tragiczną broń.
Ja mam gorszą.
Zabijesz mnie teraz.
Przecież ty nawet nie strzeliłeś!
Strzeliłem.
No nie, ty tylko przycelowałeś.
<laughs> Krusek krusek.
Nie da się, nie da się.
Czy ty? Czy
Ja sobie poedytuję, no bo ja i tak z tobą przegrałem.
Nie, czemu się poddajesz?
No bo mam ten pistolet.
Ale z mamuta jest prosto!
Nienawidzę tej broni.
Mamut to jest najlepsza broń prawie, taka snajperka i mamut.
Dobra. To nie.
Ale będziesz miał, jak będziesz miał 34, to ta 33 to będziesz miał taką cudną broń, gorszą niż mamut.
Co ja mam?
Zaś ty...
Jezu, co za dziadostwo.
Jak ty mnie... Moją bronią się zabić nie da. Czy ja mam tym ciebie podjeżdżać jak pompę? Ej, no w sumie. Mogę cię każdą bronią podjeżdżać jak pompą. Mogę cię w sumie każdą bronią teraz podjeżdżać jak pompą. Tak.
Masz to! Ja wiem, co ty masz, ale będziesz miał jeszcze gorsze. Nie trafisz.
Trafiłem.
No ale... Jezu.
No nie pierdziel i nie pitol. Weź nie pierdziel.
A już wstawiłeś ten poprzedni odcinek?
Nie wiem, możecie wbić na nowy odcinek, możesz...
No ale nie zdradzę, jak trzeba obejrzeć.
Co?
Ale nie zdradzę widzom, jaki odcinek trzeba obejrzeć.
No. No. Nie! Nie!
Ładnie to zrobiłem.
No nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy to ładnie zrobiłeś. <sighs> Trafiłem cię pompą za 3.
Ze strzelby?
Co?
Ze strzelby?
No za 3. Za dużo.
<laughs> Jezus. Ty masz to.
Dobra, to jest OP na ten tryb. Nie, ja się nie skapłem, że ty spadłeś. No.
Tu do mnie nie strzelaj. Bum, dobra. Szybko zastosuj.
Jak to nie trafiłem? Ten ma snajperkę.
Pojedynek na snajperki.
Jakie to by było piękne.
Tu można bić kilofem. Jezu. Jaki debil to wymyślił. Jaki... Dobra, i widzowie, przyznajcie, że to, że można bić kilofem, no to to jest głupie. Weźcie mi chociaż przyznajcie jedną rzecz w życiu. No. Ale się wkurzę! Tym się nie da trafić. Nie da się! Dosłownie się nie da! No dosłownie się nie da! Mogę wyrzucić tą broń?
Możesz, ale będziesz bez broni.
To ja chcę ją wyrzucić. Może mi da inną.
Czekaj, też wyrzucę. Nie da się.
Kurde. Ty zginąłeś?
Ty, ja ciebie zabiłem.
Aha, no tak.
Przez ścianę.
Aha, no, zajebiście. A ja cieszę.
No to jest... Nie.
No! No nie da się! Dobra, jeszcze, że ja dostaję takiego rage'a. No.
Ciebie chyba będę musiał zboksować. <laughs> Daj mi się zabić!
Czemu?
No bo mam snajperkę.
No snajperki mega prosto.
No nie da się!
Jak ty, żebyś, ja ci dało się zabić, to jak ja ciebie chciałem zabić, to ty mi nie dałeś. Trzeba próbować, ja próbowałem i zabiłem z tej broni. A co masz? Co masz?
Ja mam jakąś snajperkę!
Nie wiem, nie pokaż.
Tak! No i teraz mam jeszcze coś gorszego. No nie róbcie se ze mnie jaj, no.
Coś gorszego masz?
No.
A co, granatnik?
Nie. Granatnik jest fajny. Nie ma szans, żeby trafić tą bronią.
No nie!
No. No. A zaś muszę grzebać w ustawieniach. Poczekajcie sekundę.
No to szybko!
Dobra, więc my już, widzowie, jesteśmy, bo musiałem pozmieniać ustawienia bardzo dużo. I się okazało, że mi się po prostu myszka zepsuła.
I trzecią raz taką samą sobie kupisz.
Po prostu raz działa, a raz nie.
Dobra.
Zabiłem cię!
Dawaj, jeszcze gramy do jednego fraga. Jeszcze jeden ten, to koniec.
Ostatni frag. Dobra.
No dobra, dawaj. Jeden frag. Dobra, dawaj. Wygrałeś.
Tak! Wygrałem. To dobra, co? Mam nadzieję, że wam się, widzowie, podobało.
To co, kończysz?
Co chcesz im jeszcze powiedzieć?
No to siema.
No. No i co? Wbijajcie na mój poprzedni film. Na pewno teraz za często filmów nie będzie, chociaż wiem, że jest daily, znaczy filmów z Fortnite'a nie będzie.
No, fajnie ze mną.
Po prostu dopóki nie kupię nowej myszki, no bo... No nie powiem, co. Mam nadzieję, że wam się dzisiejszy film podobał.
No, siema, Nikodem.
Łapka w górę, sub z dzwonem. No i co, ja to już będę kończył. Antek, ty masz w ogóle kanał?
Nie.
No to może założymy Antkowi kanał. Mam nadzieję, że wam się dzisiaj podobało. Wbijajcie na więcej takiego typu filmów.
No i co ja jeszcze ogólnie mogę wam powiedzieć?
Dobra, no to cześć.
Dobra. To pa, pozdrawiam wszystkich, co byli na tym filmie. Nara!